Ja to się zawsze podjaram, jak usłyszę o nowo wydawanych grach w uniwersum Tolkiena. No, nadal pod tym względem jestem dzieciakiem z podstawówki, który w swoje ręce dostał bitwę o Śródziemie, Podbój i inne legendarne już dla mnie gry z tego uniwersum. Początkowo sceptycznie podchodziłem na przykład do gier Shadow of War i Shadow of Mordor. Nigdy nie wiem, która była pierwsza. No wiecie, historia, którą określić można mianem fanfika, nie wzbudzała we mnie jakiegoś zaufania. Ale ostatecznie wyszło na to, że to jedne z moich ulubionych gier i chętnie zagrałbym w podobne tytuły, których akcja toczyłaby się w innych czasach. Biorąc pod uwagę to, że Gollum jest jak najbardziej kanoniczny, to tutaj już miałem mniej obaw. Jakoś urzekła mnie wizja rozwinięcia losów naszej pokraki. Dodatkowo wszystko miało być genialną, skradankową grą, w których od jakiegoś czasu gustuję. No i wyszło jak wyszło. Obadajmy więc ten temat i odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego ta gra ssie. Zacznijmy sobie od fabuły. Gra rozpoczyna się w trzy tysiące siedemnastym roku trzeciej ery. Aragorn pochwycił Golluma na skraju martwych bagien i dostarczył go do Leśnego Królestwa, którym włada Thranduil. Podczas krótkiej cutscenki pojawia się Gandalf, gotowy zgodnie z kanonem przesłuchać kreaturę. Opowieść przybiera w tym momencie formę wspominek i przenosimy się do trzy tysiące dwunastego roku trzeciej ery, gdy Gollum był w Górach Cienia, nieopodal Cirith Ungol. Twórcy wykorzystują też Gandalfa, by pokrótce streścił historię Smigola od momentu, gdy Bilbo ukradł jego skarb. Po wielu wędrówkach i niemożności dotarcia do Shire, Gollum ukrył się w mrocznych i ponurych górskich jaskiniach. Unikał przy tym kontaktu z orkami i wszelkimi mrocznymi istotami. Nie chciał dać się złapać. Można też powiedzieć, że współpracował z Szelobą. Często przynosił jej zwierzęta lub orkowe truchła do pożarcia. Smigol zarzekał się również, iż wówczas nie doniósł jeszcze Sauronowi o Bilbie. Chcąc upolować coś lepszego do jedzenia, Smigol rzucił się na ptasiego szpiega. Pościg wpakował go jednak w tarapaty i po tym jak spadł z urwiska, Gollum musiał przekradać się przez orkowe posterunki. Tylko po to, by finalnie dostać się do Szeloby. Cały ten segment to tylko zapoznanie gracza z mechanikami, a na samym końcu mamy jedną z rzeczy, która mogła wyjść ciekawie, a niestety jest w moim odczuciu kiepska. Mam tu na myśli moralność głównego bohatera i wybory pomiędzy Smigolem i Gollumem. Potencjał był tu duży, Ale ostatecznie wyszło to po prostu kiczowato i monotonnie. Sielanka Smigola skończyła się, gdy wypatrzył go jeden z Nazguli. Pojmany stwór trafił do Barad-dûr, gdzie podczas okrutnych tortur wyjawił nazwisko posiadacza pierścienia, Baggins z Shire'u. Następnie został wtrącony do lochu. Kolejnego dnia Gollum został zaciągnięty do niewolniczych prac, które z fabularnego punktu widzenia niewiele znaczą. Ot takie zapchaj dziury, w których Gollum poznaje współwięźniów. W tej samej celi co Gollum siedział również stary człowiek imieniem Sefut oraz ork. Mężczyzna opowiada pokrace o strukturach Mordoru i wykonywanych przez nich pracach. To także Sefut pomaga Gollumowi trafić do sali Gronda, z której to stwór będzie miał szansę na ucieczkę. Koniec końców słudzy Saurona ponownie łapią Smigola i skazują go na karę. Ma pozbierać plakietki martwych niewolników na Jeziorze Ognia. Ambitnie. Pod koniec tego etapu dochodzi do kontaktu z okiem Saurona, który mówi coś o obietnicy, jaką złożył Gollum. Kolejna scena zabiera nas już z powrotem do celi, gdzie zniewoleni ludzie szukają kolejnych sposobów na ucieczkę. Sefut okazuje się być ich dawnym królem. Rozpoczyna się rebelia. Smigol ma za zadanie wspiąć się bardzo wysoko do magazynu z beczkami prochu i wsadzić do jednej z nich czerwony kamień. To powoduje eksplozję, a Smigol zwiewa z miejsca zdarzenia na kopalnianej kolejce. I tak w ogóle podczas tego questa możemy zobaczyć, jak bardzo twórcom nie chciało się zrobić, nie wiem, animacji w przypadku, kiedy nie zdążymy wejść do tej kolejki. No i co po tej brawurowej ucieczce? Jak to co? Znowu w kajdany.
Ty to chyba lubisz.
By uniknąć egzekucji, musimy wkopać jednego z naszych ziomków z celi, starego człowieka lub orka. Przez kolejne dni Smigol pracuje i powoli pnie się w górę, pracując dla świecarza, osobistości postawionej wyżej w hierarchii Saurona niż jakiś tam pospolity ork. Dostęp do twierdzy umożliwia mu podsłuchiwanie ważniejszych osób w Mordorze, takich jak sam rzecznik Saurona lub córka świecarza. Knując przez długi czas, jak wydostać się z niewoli, Smigol dostrzega wreszcie swoją okazję w kluczu świecarza, który otwiera przejście do ptasiej wieży, a tamtędy można wyjść na zewnątrz. By zdobyć klucz, Smigol posługuje się mądrym ptakiem wykradniętym z gabinetu świecarza. W międzyczasie do celi trafił nowy mężczyzna nazywany Grasznek. Dość gapowaty, ale nawiązuje się między nim a Smigolem pewna relacja. Można by nawet powiedzieć, że stali się partnerami. Wspólnie uciekają z Czarnej Wieży. Rozdzielają się jednak, by gracz mógł trochę więcej poskakać i później spotykają się tuż przed jaskinią Szeloby. Tam Gollum zdradza swego kompana i zostawia go Szelobie na pożarcie. Podczas tego wątku doznałem też potężnego flashbacku, bo sekwencja uciekania przed Szelobą przypomniała mi gry z Bakusiów.
A propos flashbacków, jest to piękne narzędzie narracyjne i dzięki niemu teleportujemy się teraz do Mrocznej Puszczy, gdzie Gandalf kończy przesłuchanie Smigola. No i znowu jesteśmy za kratami. Dobroduszne elfy wypuszczają jednak pokrakę, by ta mogła się spokojnie wyhasać na trawniku, niczym piesek. No dobra, przyszła pora na ucieczkę i właśnie to stara się zrobić nasz protagonista, ale elfy widzą wszystko i szybko przywołują go do siebie. Gollum postanawia sprzymierzyć się z niewidomą elfką imieniem Mel. Widział ją będąc jeszcze w celi, w przeciwieństwie do niej, no bo ona go nie widziała. Ta również jest zamknięta i zgodnie z doniesieniami elfów bardzo niebezpieczna. No idealny sojusznik. Przez wiele dni Smigol spiskuje z elfką, a ta prosi go, by ten opowiadał jej co widzi. Nie no, tak serio, by odnalazł dzwoneczek, który przełamie czar, który wiąże ją z celą. Ten znajduje się jednak ukryty w komnatach króla elfów. Po slalomie między strażnikami, wielu wspinaczkach i skokach Smigol uwalnia elfkę. Razem z niewidomą Smigol opuszcza królestwo elfów. W tym samym czasie ptaszek świecarza przynosi mu najnowsze plotki z elfiego królestwa. O Gandalfie, Smigolu i przesłuchaniu. Rzecznik Saurona postanawia wysłać świecarza i jego córkę do Dol Guldur, by odnalazł i zajął się Gollumem. Nasz bohater razem z Mel starał się wydostać z mrocznej puszczy, ale echa przeszłości znów dały o sobie znać. Zabójstwo Digola powoli psychicznie wykańczało Smigola i Golluma, no bo wiecie, dwa w jednym. Podczas napadu szaleństwa, czy też paniki, zależy jak na to spojrzeć, Mel zostawiła pokracznego stwora, który trafiając w dziwne opary zgubił swoją drogę. Jak rozumiem, te opary to autorska interpretacja cienia, jaki pochłonął mroczną puszczę za sprawą Saurona. Gdy już udało mu się wyjść, czekali na niego elfowie i ponownie zabrali go do celi. I cały misterny plan w pizdu. Król elfów stara się dowiedzieć, o co Gandalf wypytywał Smigola, ale bez większych rezultatów, bo elfowie nie potrafią tak dobrze torturować jak sługusy Saurona. W zasadzie to elfy, które chciały przekonać Golluma, by się wygadał, same się wygadały i powiedziały mu więcej o Mel i Gwendilu, elfie mistrzu zagadek. Gollum trafia do pomieszczenia, w którym słyszy głos Gwendila związanego ze źródłem wody. Tajemniczy mężczyzna myli go z Mel i prosi o udanie się do Karas Mindon, dawnego elfiego domu leżącego na południe od leśnej twierdzy. Na siedzibę króla elfów naciera nocą świecarz i jego armia. Szukają Smigola, ale ten umyka i kieruje się w stronę Karas Mindon. Na miejscu nie wszystko idzie zgodnie z planem, bo Smigol daje się złapać świecarzowi. Sługa Mordoru pojmał już Mel. Teraz Gollum i Mel muszą wspólnie otworzyć magiczne wrota do tajnych komnat mistrza zagadek. Dochodzi do spotkania z elfem i bohaterowie wspólnie ruszają, by zniwelować źródło magicznych oparów. Orkowie przebijają się jednak przez bramę.
Jako gracz powstrzymujemy oczywiście źródło oparów i zabijamy świecarza, a elfy puszczają Golluma samopas. Po wielu tygodniach ten trafia do Morii, gdzie kończy się ta przygoda. Powiem szczerze, że ta historia ma nawet potencjał, ale mechanika gry strasznie odrzuca i nie pozwala się wczuć w ten klimat, szczególnie gdy umiera się przez jakiś błąd kilka razy z rzędu. Wiele dialogów brzmi po prostu sztywno, a kiepski voice acting lub grafika tylko to pogarszają. Mogłaby to być całkiem dobra skradankowa gra. Osobiście liczyłem, iż klimat będzie o wiele bardziej mroczny i tajemniczy. W końcu mieliśmy jako Gollum przemierzać zakamarki jednych z najmroczniejszych krain w Śródziemiu. W grach z serii Middle-earth o wiele bardziej było czuć ten klimat krainy cienia. Gollum teoretycznie próbuje zrobić coś podobnego, jednakże przez tę jego stylistykę, przywodzącą mi na myśl ludziki zrobione z plasteliny, kompletnie tego nie czułem. Przykładowo protagonista wypada najlepiej pod względem głosu, mimo iż nie jest to Andy Serkis, ale patrząc na jego śmieszną czuprynę i cudaczną mimikę twarzy, kompletnie wybijało mnie to z rytmu. Każda kolejna postać, którą napotykamy, boryka się z podobnymi problemami, tylko że w większym stopniu. Problem mam też z kilkoma zabiegami stylistycznymi. Charakteryzacja świecarza i rzecznika Saurona czy elfów to jakaś kompletna pomyłka. Nie mówię, iż trzeba kopiować jeden do jeden wzór ustanowiony przez filmy Jacksona, ale czułem się, jakbym miejscami znajdował się w jakimś kompletnie oddalonym od Tolkiena legendarium. Doceniam kreatywność twórców, jednak ostatecznie wygląda to wszystko dla mnie jak dziwna mieszanina bardzo pokracznych postaci. Rzecznik Saurona czy sam świecarz wyglądają według mnie bardziej komicznie niż przerażająco. Daleko im do takich postaci jak Czarna Dłoń Saurona czy Wieża Saurona. Te naprawdę potrafiły przerazić na ekranie. Skoro już tak sobie zacząłem narzekać, to przejdźmy teraz do aspektów technicznych, bo to tutaj rozgrywa się chyba największy dramat. Jeżeli chodzi o sterowanie postacią, no to koło przyjemnego to ono z pewnością nie stało. W takich zręcznościowych, skradankowych grach jest to jedna z najistotniejszych rzeczy. Musimy dobrze czuć ruchy naszej postaci, aby móc dobrze wsiąknąć w grę. No niestety, tu to nie wyszło. Smigolem steruje się czasem jak workiem ziemniaków. W dużej mierze w tej grze ginie się z powodu pokracznego sterowania. Generalnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków naszym zadaniem jest dostanie się z punktu A do punktu B. I jeżeli wzór rozgrywki jest tak prosty, no to sama gra powinna go urozmaicić chociażby przeszkodami na trasie w postaci przeciwników, których niezwykle trudno pominąć. Jeżeli przedostanie się z jednego miejsca na drugie wymaga od nas odrobiny główkowania, użycia ciekawych mechanik, jakie powinna oferować gra, aby odwrócić uwagę przeciwników, no to wtedy czujemy się wynagrodzeni i gra się jakoś przyjemniej.
Niestety, choć skradanie jest dużą częścią tej gry, to wypada strasznie kiepsko. Nasi przeciwnicy to ślepe góry mięcha, które ktoś pozbawił również słuchu, no i w sumie mózgu. Szwędają się po z góry wyznaczonych trasach, które łatwo zapamiętać, a nawet jak nas zauważą, to po chwili i tak znikniemy im z oczu, tylko po to, by po kolejnej chwili kompletnie o nas zapomnieli. Wspomniałem, że taka gra powinna oferować nam jakieś ciekawe mechaniki, jeżeli samo skradanie jest zrobione źle. No cóż, Gollum może jedynie po cichu się skradać, rzucić kamieniem, by odwrócić uwagę N P C-ów, czy też ukryć się w trawie i cieniu. Nic specjalnie odkrywczego i takie mechaniki widzimy już w grach od naprawdę wielu lat. W tej grze głównie omijamy wrogów. Z jednej strony ma to sens, bo gramy Smigolem, a nie jakimś skrytobójcą pokroju Ezio Auditore.
Me! Ezio! Ezio Auditore!
Wiemy jednak, że Gollum jest zdolny do cichego wyeliminowania wroga. Nie był aż tak słaby, na jakiego wygląda. No i mamy tutaj pewną możliwość eliminacji wrogów. Mianowicie jest to duszenie. Ale to duszenie to taka loteria, a w dodatku dość śmieszna mechanika. Otóż może się zdarzyć, że podczas duszenia z jakichś powodów się ono przerwie, a my zginiemy. Kolejną sprawą jest to, że możemy dusić tylko orków. Inne rasy Śródziemia zdają się mieć immunitet na ten rodzaj ataku. W jednym z materiałów wspomniałem też o ogromnych wymaganiach sprzętowych, jakie posiada gra. No i chciałbym zapytać, do czego potrzeba aż tyle mocy? Czy to wygląda jak jakaś next-genowa gra? Gollum zawodzi niemalże na każdej płaszczyźnie. Sam pomysł jest jak najbardziej dobry, jednakże jego egzekucja to już inna para kaloszy. Jako skradanka gra jest bardziej irytująca i nużąca niż satysfakcjonująca. Wizualnie też nie ma się czym obronić. Gdyby gra zapewniła niesamowite doznania ze względu na swoją grafikę i klimat, to mogłoby to z pewnością podnieść ocenę każdego z graczy. A tak otrzymaliśmy plastusiowego potworka z kiepskimi modelami, sztywnymi animacjami i dialogami oraz kompletnie drewnianą mechaniką i ogłupionymi przeciwnikami, która wymaga od nas całkiem mocnego sprzętu, aby dać się w spokoju odpalić. Miało być pięknie, a wyszło jak zwykle.